Agnieszko, powiedz nam, czym mamy się zająć, bo tu jest ładnie, tak trochę jak dla mnie orientalnie.
Ale przemyślane to wszystko jest.
Te lampy.
Nie jest ładnie, znaczy brakuje czegoś, co nada tutaj ciepła, takiego jednak poweru, bo jest wszystko i kremowe, i brązowe, węgę i, i tyle.
Ale poczekaj, poweru to znaczy co, kolor?
Też kolor, kolor chciałabym na podłodze, coś takiego, co by wyrazistości temu wnętrzu nadało.
Mhm.
I coś na ścianę. Głównie chodzi mi o tą ścianę, żeby coś, coś jakieś ciepłe, jakiś, nie wiem, kamień, jakiś...
Poczekaj, żeby usystematyzować, zajmujemy się, jak widać, przedpokojem i...
Tak, sypialnią i pokojem przyszłościowym.
Dobra.
Co to znaczy przyszłościowy pokój?
To jest pokój, który w przyszłości będzie dla dziecka.
Mhm.
Teraz jest tutaj y, pokój mojego męża, w sensie ławeczka i
Sportowiec.
Okej.
biurko, tak. Nie to, że jakieś słoniki, y, małpeczki, motylki.
Mhm. Motylki.
Czyli ma być ponadczasowy.
Tak, tak, tak.
Wiedzieliśmy, że z projektem sypialni nie będziemy mieli problemu, natomiast pokój lawendowy stanowił dla nas pewne wyzwanie, bo Agnieszka nie do końca wiedziała, jakie ma być jego przeznaczenie.
Problem pokoju polega na to, że jest dość wąski i długi, dlatego na zamknięciu ściany yy, zaproponowaliśmy tapetę.
Wybraliśmy tapetę z dmuchawcem, bo założenie jest takie, że ten pokój ma być taki lekki, delikatny, w jasnych kolorach.
W sypialni Agnieszka doskonale wie, co chce.
Żadnej bieli. Agnieszka e, nie pozwoliła nam użyć białego koloru, nie lubi go, źle się w nim czuje, dlatego skoro nie chce bieli, to pójdziemy w takie delikatne beże i brązy z nutką złota.
Oprócz tego pojawi się też drewno, dlatego że wybraliśmy fantastyczny materiał. Jest to M D F nacinany, z którego zrobimy bardzo designerskie, bardzo fajne w formie stoliki.
A poza tym e, zagłówek łóżka też zrobimy właśnie z tego materiału. E, ścianę chcemy pomalować na złoto, no i do tego jeszcze dojdzie biokominek.
Natomiast w przedpokoju, który już jest prawie gotowy, pojawi się naturalny kamień, o który tak Agnieszka prosiła. Żeby ocieplić sypialnię, chcemy wprowadzić kominek, dokładnie biokominek. I z tego co wiemy, jest też model złoty.
Jest.
Patrzymy, co tu mamy. O! Na przykład przepiękny, z delikatną czarną ramką.
Bardzo ładny, podoba mi się.
Mamy drugą propozycję.
Tutaj jest za dużo czerni. Tam będzie brąz, beż i złoto. Ta czerń przytłoczy to wnętrze.
Znaczy dużo jest złota, natomiast bardzo ciekawy i z tego... O, dokładnie. Jeszcze drugi model, tylko panoramiczny.
No dobrze, ale to jest panoramiczny, będzie za duży. Pamiętaj, że ten kominek będzie wisiał vis-a-vis łóżka. Nie mamy zbyt dużej ściany, więc on musi być taki zgrabny.
Ja lubię Uli pokazywać modele, a ona tak krytykuje. Za duży, za mały. I jeszcze mam dla ciebie czwartą <laughs> propozycję. Taki wąziuteńki.
Nie, absolutnie się nie nadaje.
Tu też się zgadzam.
Pio- w pionie
Czyli propozycja numer jeden, jak najbardziej absolutnie tak.
nie. Tak, zgadzam się. Ten jest idealny i jeszcze musimy do niego zaprojektować obudowę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, chodź, chodź, chodź.
Chodź, już teraz możesz. Aga, pokój przyszłościowy jest już prawie gotowy. Jak Ci się podoba?
Jest cudnie.
No to się cieszymy.
Bardzo podoba mi się ten niebieski i ten zielony. Super.
Tapetka jest śliczna.
Tapetka jest śliczna, bo tak naprawdę nie wiedzieliśmy za bardzo, czy to będzie dla chłopczyka, czy dla dziewczynki.
A może na razie dla męża albo dla gości, którzy tu będą czasem nocować.
Wszystkie warianty na pewno będą zrealizowane.
A pasy?
Pasy są super. Przede wszystkim widzę, widzę kolor niebieski.
Przyszedł czas, że wreszcie możemy Wam pokazać, co zrobimy z pięknego, surowego, nacinanego M D F-u.
Pokażemy, jak w dwóch ruchach można taki ślimaczek, stolik zrobić. Mamy płytę i teraz musimy tylko, to jest najważniejsze, bardzo delikatnie zwijać, bo ona super oczywiście plastyczna, jest to nasze dziesiąte podejście, może pęknąć.
Ale ona jest super plastyczna oczywiście. <laughs> Może tym razem się uda.
Czekaj, tak i pomalutku y, ściągamy.
Ściągamy.
Trzymaj, dobra. Nie, naciągnij, zwiąż to, Ula. No. A!
No.
Jest.
No pięknie.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Dało się? Dało.
Dało się y, jeden, jeszcze jest drugi.
Agnieszka, czy ty pamiętasz jeszcze swoją starą sypialnię?
Pamiętam tylko tyle, że była zielona.
Ja też.
Było zielono mi, ale mam nadzieję, że teraz jest zdecydowanie lepiej. Przede wszystkim mieliśmy ją ocieplić. Nie miała się pojawić biel. To jest złamana biel, pamiętaj.
Wiem.
No i jak?
Przede wszystkim jest złoto, które bardzo lubię, i pióra, które nadają takiego, takiej lekkości. Mam to, co chciałam.
Cieszymy się.
Mam kominek, mam kolor złoty i mam lekkość z piórami.
A powiedz mi, jak nasz fantastyczny zagłówek, no i stoliki?
W ogóle cały komplet, typu łóżko, zagłówek i stoliki, no i lampki są genialne.
Ja mam nadzieję, że przez to, że masz nową sypialnię, ona pozwoli wam wyjaśnić kwestię <laughs> pokoju przyszłościowego, no bo tak naprawdę nie wiadomo póki co, dla kogo on ma być.
Póki co nie wiadomo, póki co będzie od rodziców, po teściów, po gości i do, do dzidziusia, a jest również wspaniały, przede wszystkim fototapeta z dmuchawcami jest przepiękna.
Mieliśmy niekonwencjonalny pomysł na tą sypialnię. Postanowiliśmy połączyć surowy, nacinany M D F w postaci zagłówka ze złotą farbą, którą pomalowaliśmy ścianę. Do tego piękne łóżko, które wybrała Agnieszka, biokominek w złotej obudowie, piękne, welurowe, błyszczące tkaniny i pióra. Efekty możecie podziwiać sami.
Pokój przyszłościowy urządziliśmy bardzo uniwersalnie. Pojawiły się barwy sprzyjające relaksowi w postaci błękitu, brązu, złamanej bieli, natomiast motyw dmuchawców powoduje uśmiech na twarzach wszystkich, którzy wchodzą do tego pokoju. Natomiast w przedpokoju, który już był ładny, dodaliśmy taką kropeczkę na t w postaci płytki imitującej kamień, o której Agnieszka tak bardzo marzyła.